Ulepszać?
Powodzenia.
A próbowałeś już ulepszać?
Bez kitu.
Nie.
To powodzenia ci życzę.
O, znalazłam...
Powodzenia ci życzę. Zanim nazbierasz itemy do ulepszania.
To nie.
Rifla znalazłam.
To nie teraz jak gold czy tego, czy matsy. Ale musisz chłopie jakiś item, musisz item jakiś zbierać.
O, wędka. No wiem, a te itemki z...
Musisz przez godzinę napierdalać auto, żeby ci wydropiły itemy, nie?
Jeden item.
No stary w moim domu wylądował.
Pan nie wierzę. I to zwykła.
A ja mam jakiegoś rifla i nie wiem, co to jest.
Ja po nazwach też nie wiem.
Karabin szturmowy.
O, shotgun. Bierę.
Mam zwykłego chłopie.
Primal shotgun.
Mam zwykłego niebieskiego shotguna. Czuję się dobry. Ej, dobra, tu nikt nie poleciał.
Ja nie typa mam na domku.
A. To jeden.
Chodź tu, śmieciu. Idę cię zabić.
Ale.
O! Dobre to! Oj, zabiłam, nie przeszukałam, przepraszam. Za bardzo się wczułam.
Roluję. Tu.
Tam macie.
Chłopa. A.
Ty, dostałam jakąś część.
Ale strzela. Ale pojedynek.
Trzymajcie mnie, kurwa, bo rozjebę się.
<laughs> Ale pojedynek. Cześć, przyszykuję go.
Idę profi.
A, profi.
Zabiłeś? O, zabił.
Krótko.
Na szczęście. Dobrze, że to boty były, bo pewnie by mi najebali. A ja... Czemu? Jak można tak spierdolić tą grę?
O, ten shotgun ma 12 pojemności.
Więcej niż Sasha Grey. Teraz najlepsze, bo nie wiesz, czy rozjebać auto, czy nim jechać.
O, łuk. O, strzały.
Co to jest, kurwa?
Aha, nie da się zwykłej pompy ulepszyć, naprawdę? Nie no, ja sobie nie robię.
O, łuk.
No mówię, że z 102 skrzynki drugą teraz dropi.
To co jedną potkę.
No czuję, że zaraz będzie jakiś turniej, chłopie, żeby...
Ja.
Będzie jakiś turniej, żeby zrobić, żeby na same łuki.
O, było fajne.
Drugo odsuń się lepiej.
Boom.
<laughs>
Dobrze, że poinformowałeś.
Nie ma sprawy.
O, trzy pompy w domku. Tak. O, cztery pompy w domku.
Cytując słynnego polskiego człowieka, to jest kurwa dramat.
No niestety no, bywa i tak. Wiesz. Oni zrobili ten sezon, jest
Na
Jak mam
gówniany.
odpierdol.
sprawdzić, jak to się ulepsza?
No pierdol.
Wchodzisz w ekwipunek i tam masz tworzenie.
O, crafting. A, kości jakieś potrzebuję, ja dupia.
Ze zwierząt.
I teraz ta męczarnia przez ile? Ile trwa? 80 dni? Czy ile trwa sezon?
Wolę nie wiedzieć, nawet nie sprawdzałem, ile ten sezon ma trwać, bo jakbym się dowiedział, to bym sobie chyba w łeb strzelił.
<laughs> O, jak no...
Naprawię go jeszcze, zobaczycie.
Oni... Ej, tu wilki są.
O, wilki?
Git, bo...
O.
No.
Pa, tutaj.
Biegnę.
Pa! Widziałeś?
Idę go oswoić.
A on nas zabije?
Idę oswoić go samą sobą.
O, zabija. Leci do ciebie, profi, uciekaj. A tam dzik.
Tak, to moje wilki bije.
A da się go oswoić, ty, rzeczywiście. Co mi lutujesz?
Mówiłam.
Latuję ci, idę dzika oswoić.
Męcho. Biorę. To leczy, nie?
Da się dzika?
Ta.
Ale on chrum. A! Ja się zestałem.
Janusz cię zaatakował.
No jakiś wilk mnie bije, no. Ej, to mięso ile tu daje mięso?
Nie wiem, ale w chuj chyba.
No dużo daje, bo mi dało chyba z 15. To i mi się wydaje, że...
Boże, teraz trzeba kliknąć V, żeby się dowiedzieć, co to robi.
A ja pod formą mówienie, no co nieźle.
Ale te się zmieniły. Wygląd się tych numerków zmienił.
Zajebiście, wygląd numerków zmienił.
<laughs> Ale innowacje!
Ja!
Ale innowacje!
To ty... Ja, dobra. Nyg.
Peł. O, wilki. Mogę... Ej, to dzikus. Zostaw mnie!
Tu jest skrzynka, a wy ten dom podpaliliście.
To się spali też ta skrzynka.
Niech się pali, niech się jara.
No i co?
No i git, masz poty.
Ale ja mam mięso.
Rzuciłeś jedną. No to rzuć mi mięso i weź poty. No i daj te poty.
Spierdalaj.
Ej, ej! Proszę mi dać poty.
A to się zamieniamy. Daj mi moje mięso.
No wytwórz mi to, kurwa.
Dobrze.
Masz szczęście. A co ty tam profi robisz?
M-kę robię na zieloną.
A, M-kę robisz.
A, bo strefa idzie. <laughs> A my się wymieniamy.
Ty, a tu się da jeszcze pod piasek wchodzić?
No tu jest piasek gdzieś?
Tu nie ma piasku. Tu jest teraz ten.
A, tu piasku nie ma. Czyli oni wprowadzili ten piasek na jeden sezon. A, dobra.
Teraz jest pomarańczowy las.
No, na jeden sezon. Jeszcze ci przypomnę, że przez pół sezonu był zbugowany i nie dało się pod niego wejść, bo wpadałeś pod mapę.
Bez kitu.
Więc na jeden sezon.
Sorry, To jest królik.
O, co to, co to, co to? O, nie żaba.
Żaba. Sorry.
Co jest królik?
Zabij sobie.
Ja pierdolę.
Ale itemy.
O, lol, coś podniosłam. Nie sądziłam, że kiedyś dożyję czasów, że dodadzą do Fortnite'a zwierzęta.
Jestem ciekawy, czy oni jakieś nowe... Te bronie to są takie, no... Dupy. I oni będą jeszcze pewnie wprowadzali nowe. Chciałbyś profi na czekać.
Po co?
No, do tego nie wsiądzie.
Macie żarcie.
A, no w sumie racja. A ty masz też, masz. Zjedz sobie. Cięć prosto w tą kapustą.
Wiem. Kurwa!
Ja.
Kto to jebnął oprócz mnie?
Żygać mi się chce.
Sorry, bąka puściłem. <laughs> No i chuj.
A to Salim.
Dru.
No.
Masz kewę?
Ja mam i wypiłem wszystkie.
Nie.
Bo wypiłem dwa i teraz został mi jeden. O.
No przynajmniej sobie miejscówkę odkryję.
O, tam się biją, chodźcie, idziemy.
Nigdzie nie idę się bić z tym gównem, co mam weku.
<laughs>
Wolę kurwa czekać, aż się wszyscy sami wybiją i może ostatni zdechnie w strefie.
O!
To o.
Co?
Zwierzątko.
Ej, jakby launchpady, chłopie.
O, skrzynka.
Launchpady to było coś. Niech launchpady wrócą, a nie jakieś
A nie ma bonuspada?
W ogóle nie masz, nic nie ma, nawet bo spada teraz.
No, nic do rotacji.
Lol.
I nie, są tylko te uderzeniowe. I ten łuk niby.
Co to? Prime, a to SMG, a to ja tego nie potrzebuję.
Jest, do rotacji jest tylko granat uderzeniowy i ten łuk, co będzie też tym. Czy jest już, czy będzie?
Weź usuń ten znacznik, pajacu. Dziękuję.
Sorry. Uuu. Biorę. Masz tu taką, jak chcesz. O.
O!
A to dla ciebie, tak?
To co ty nie powiesz?
Łap.
O, to żeś wyjebał.
Fajnie.
Masz jakieś części mechaniczne?
Nie wiem.
Nie wiesz? Dobra, spaza nie mogę stworzyć.
Mam, właśnie używam.
A. No. I jest pazik? Nie, meczka.
Nie, SMG.
SMG.
Druty, wypiłaś tą potę?
No.
A może jeszcze jedną.
Dzięki.
Dobra, chcesz MK? Albo w sumie MK lepsze.
Mam zieloną.
Jest tu jakieś coś mechanicznego? Czego ja strzelam? O, tu byli. Byli i nie zdjęli skrzynki. O debile. A z tego tak.
Może dlatego, że strefa jest kurwa na sklepowej.
Aha! No to niezły ten, niezły, nieźle się bawią. Te bandaże i nara. To jest ten sezon. Zero rotacji, zero niczego. Są tylko jakieś wieże, które i tak gówno dają. Dzięki.
Nie no, można się nimi odbić, tylko chuj wie, gdzie one są wszystkie.
Na przykład, no bez kitu w sumie, ale na przykład tutaj ta wieża to mnie wybija maksymalnie dotąd.
Nie no i teoretycznie są jeszcze auta, nie? No ale możesz otworzyć spadochron z tej wieży.
No. Najlepsza to jest ta i tak na środku. Tam najdalej się chyba wylecisz. A tam jest chłop. Więc proponuję taktyczne... Aha, bo sklepa... Aha, o, pewnie.
Nie no, na zalewie już jest strefa, nie?
Czyli standardzik. Ja sobie wezmę jednego bandaża.
Mamy medyka w teamie, to niech nosi.
A ja mam dwa mięsa tylko.
Cześć, Neku. Ja to dzisiaj tylko mięsem rzucam, haha. O, napierdalają się przed nami.
Prawda?
Idę w prawo, nie chcę się z nimi bić.
Ale ja się pierdzielę się. Jedź, nie. Taka mi się...
Mam
Będziecie musieli...
I to był bot, nie?
zajebiście dużo HP. O, drugi.
Jedź, dojadę, dojadę. Dojadę, dojechałem.
O, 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 o. Ty szmato.
Apteczkę masz. To bot napierdala w ogóle.
Nie, to chłopy. Normalne.
Nie, to bot. Ty, chmielu, apteka tu jest, chodź.
Naprawdę? Dobra. Siema.
O, dostał.
Ale strzela.
Ej, może...
Ale...
Ej, chyba pierwszy raz będę w tym sezonie otwierał dropa, nie?
Matko boska, no chyba i głowa boli, no.
Ale że w Fortnite'a gram, no a co mam grać? Nowy sezon wyszedł.
Ale fajna strefa znowu.
Bardzo, bardzo dobry sezon. Zero błędów.
O! No.
Co? A masz. Ty nie... Ja myślałem, że ty dostałeś tą, ja miałem dwie jeszcze.
Lepszych broni nie mogło być. Bez błędów. Innowacje najnowsze.
Coś ciekawego w tym zrzucie?
Ta, fioletowa pompa.
Napij się.
Zajebiście.
Trzeba. Plum. Następny poziom, zabicie żaby. Siema.
Zabicie żaby, kurwa.
Bo dostałem za zabicie żaby.
Fajny sezon, czy nie? Podsumowuję, jak to Zony napisał u siebie na Instagramie, na Instastory. Ten sezon to sraka.
Bardzo... Czekaj, dokładnie.
Ja się z tym w 100% zgadzam. Gorszego sezonu Neku jeszcze nie było w tej grze, naprawdę.
Ta, a mi się wydaje, że mówisz tak prawie za każdym razem.
Bo, no tak, no bo poprzedni był lepszy od tego.
Nie no.
<laughs> W tym problem właśnie, że...
Ja pier...
No jestem debilem, no. Umieraj. Pompa się nie pompa. Ma mało. Dead. No spaza, ja uciekam. Bo nie mam HP. Nie no, jeszcze te.
Jeszcze go wilki zajebią zaraz.
No jeszcze do mnie strzelają, no ludzie. Kto wymyślił tą grę? No. Apteczki potrzebuję.
Dru miała.
Nienawidzę cię, profi.
I need apteczka.
Ja.
Dobrze, żryj to mięso. Ty zjadłeś 3 mięsa? Ja.
Ta.
Ile ci to dało? O!
62 mniej.
Nie powiem. Masz mięso jedno?
Leżało gdzieś tam.
Ja zjadłam.
A.
No tam macie dzika, nie?
Dobra. Ale laser dostał. Laser.
Typ pode mną.
50.
Leż, kurwa.
Super! Ale go przejechał. Przeszukuję.
Drugi wbiega.
Idzie, idzie, idzie drugi.
Jak go przejechał.
Ta pompa jest zajebista.
No, lepszy ja mam dużo potek. Lubisz to. Ja sobie biorę dwie pompy, bo przecież nie da się strzelać z jednej.
Chmielu, dużo HP masz.
Dzięki.
A wy tam macie typa jeszcze?
No.
Tak.
A, to po co?
Minus 50.
Masz, Chmielu.
O ty szmato.
Crack. Dead.
Nice. Weź sobie. Opierdol.
Pierdalam.
Gościu nad nami leci.
Proszę mi oddać pompę.
Mięso tu masz. A jeden typ nam został. To jest ostatni.
O, ale tu daje. Ale, o, ale. Coś czuję, że ten chłop to... Dawaj, dawaj mięso. Ale biegnie.
Gdzie on jest?
No tu kurwa.
Na górce.
Leci w dół. O kurwa. Lecicie obaj w dół.
Oj, oj.
Co ty gadasz? Ale ja się złapałem. A on się nie złapał.
Na dole, na dole, na dole, na dole.
No. O! O! Wygraliśmy. Ej, drugi kurwa pierwszy mecz i wygrała mecz, nie? Ja hit. 9 fragów. To The Hunter czy Fortnite? No właśnie leku nie wiadomo, nie?